Odkąd poznałam Karola, Karol był zawsze tym największym twórcą. I pamiętam, że na początku ja byłam bardzo zestresowana tym, że gdzieś tam obok siedziałam, że coś rozmawialiśmy, bo po prostu wydaje mi się, że on ma największą wiedzę, ma największe doświadczenie. W wielu sytuacjach, które dla mnie są nowością, on już mnóstwo takich sytuacji przeżył. On zawsze wie, jak wybrnąć, jak jakieś sytuacje rozwiązać, jak działać. Oprócz tego wydaje mi się, że pełni rolę takiego trochę trendsettera, nie wiem, czy tak to mogę ująć, ale Karol na pewno też wyznacza wiele trendów, jeżeli chodzi o YouTube'a. Tak naprawdę wszystkie pomysły Karola skazane są na powodzenie, tak mi się przynajmniej wydaje. Oprócz tego cecha, która według mnie w Karolu jest niesamowita, to jest to, jaką on ma motywację do realizowania swoich pomysłów. Nie odpuści, dopóki tego nie zrobi. On często wyznacza sobie różne cele, które wiadomo, czasem są związane z filmami, z YouTube'em, ale czasem to są takie codzienne, normalne rzeczy. Tak jak właśnie z chłopakami w Stanach, jak byliśmy, stwierdzili, że codziennie przez jakiś tam czas będą robili 100 pompek i robili to faktycznie. Dowodem na tą jego determinację między innymi jest całe daily. I to jest akurat niesamowite, że ten chłop po prostu, ja czasem widziałam, jak on siedział po nocach, montował filmy, działał, czasem chodził wyczerpany i tak dalej, a mimo wszystko on miał w sobie tyle zaparcia, że wstawał, nagrywał i publikował. Determinacja to jest taka cecha, której wydaje mi się, że ludziom często brakuje, ale na pewno nie Karolowi. I wydaje mi się, że dlatego powinniśmy też brać z niego przykład, żeby po prostu działać i zawsze mieć tą motywację.